dziewczyny, dostałam bardzo fajną prośbę aby zrobić filmik ze stylizacjami jednej z tunik, które kupiłam w Stradivariusie i które pokazywałam w swoim holu zakupowym um, nazwę użytkowniczki nie, umieszczę tutaj z boku um, i chciałam Wam pokazać tak, tak wygląda ta stunika ze Stradivariusia, ma takie marszczone rękawy, jest szara czekajcie, marszczona w talii o, tak ona wygląda i chciałabym zrobić e, pięć stylizacji z użyciem e, tej tuniki i takich e, różowych rajstop z high'em, bo nie będę Wam znowu pokazywać leggingsów, które noszę cały czas, dlatego e, teraz to będą stylizacje z restopami, Muszę się streszczać, bo mam mało czasu. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Pierwsza stylizacja. Dodałam do tej tuniki takie korale z hajem, które zawinęłam podwójnie. Mam dużą plastikową, fioletową. E, przepraszam, no, branzoletkę. Dodałam też dużą torbę z zary, które jest w takich podobnych. To są wszystko powtarzające się motywy fioletu, pomarańczu i czerwieni. Taki fajny zestaw, który można wnieść na uczelnię, gdzieś na kolację jakąś niezobowiązującą, na jakiś obiad. No, taki miły zestaw. Gdzie tunika możemy mieć jedno ramię opuszczone? Jeżeli chcecie iść do szkoły, to polecałabym Wam zakrycie się. Ale bardzo ładnie to wygląda, jeżeli jedno ramię jest opuszczone. Także tak, to jest pierwsza stylizacja. Druga stylizacja, bardziej w stylu etno. Dodałam do tuniki chustawowicką malowaną w takie piękne wzory. I do tego mam oryginalny, haftowany pas łomicki i takie płaskie buciki, też ze strydliwariusza, takie saszki z ćwiekami, żeby dodać troszkę e, takiego zęba do tego stroju. E, fajnie się komponuje ten, ten różowy kolor e, z chusty, z rajstopami. Bardzo ładny jest ten pas, ja Wam go e, odwiążę, żeby Wam go pokazać zobaczcie, to jest wszystko ręcznie haftowane na aksamicie tak to wygląda jest przepiękny można go nosić albo tak jak ja go założyłam albo też w drugą stronę na przykład o, w ten sposób bardzo fajnie to wygląda taka stylizacja etno dosyć na czasie teraz bardzo o, tak to może wyglądać tą chustą. No i do tego te buciki, które ja też już widziałyście w moim Wam Pokażę tak, żeby było lepiej widać. Tak one wyglądają, zamszowe, takie króciutkie, tutaj z ćwiekami. Bardzo wygodna, fajna stylizacja, której możecie iść spokojnie do szkoły, na uczelnię. Bardzo fajnie to wygląda. Bardzo lubię ten zestaw. Tak to wygląda. Kolorowo, ale tak niezobowiązująco. I wspieramy kulturę łowicką. Dobra, teraz będzie um, trzeci zestaw. Teraz słuchajcie, trzeci zestaw. Na chłodniejsze dni. Do mojej tuniki dodałam kamizelkę z miano. ona jest e, szara, przeplatana taką srebrną nitką. Do tego dołożyłam moją ulubioną breszkę sower. i na to założyłam gruby e, biały pasek, bodajże z berszki. I do tego mam takie szaro-brązowe kozaki na obcasie. Tak wyglądają. Nie specjalne, to kozaczki na obcasie, ale w jakąś kurtkę puchową, albo płaszczyk, albo coś tam innego, już będzie nam cieplej. Tak to wygląda. Bardzo taka spokojna stylizacja też do szkoły, do pracy. Nic nadzwyczajnego, ale jak zmienia naszą tunikę? Ok, teraz będzie następna rzecz. I teraz czwarta stylizacja. E, jeszcze troszeczkę inna słuchajcie założyłam e, lincową kamizelkę z tworowo, tak ona wygląda. do tego założyłam mój, e, o tak ona wygląda. do tego założyłam mój szal kominowy. znaleźć e, tutorial jak go nosić. E, więc mój szal z berszki. Do tego mam takie bransoletki, pasujące też do koloru top One są plastikowe, z Promodu kupiłam je dawno, dawno temu. I do tego mam drewniany pierścionek z H&M. I do tego wszystkiego mam znowu te szaro-brązowe kowaczki na obcasie. Żeby dodać sylwetce i całemu no, odchytowi takiego, wiecie, troszeczkę seksapilu, wiadomo, że zawsze obcasy dodają takiego fajnego e, samopocytu. Więc do tego postanowiłam założyć e, kozaczki. Tak to wygląda. I teraz będzie e, ostatni, ostatnia stylizacja. I ostatnia stylizacja, którą postanowiłam e, wystylizować jako strój imprezowy. I e, czasami mówicie, że nie macie się w co ubrać A, na wielkie wyjście, nie macie co na siebie założyć. Ja chcę Wam udowodnić, że wszystko nawet szarą, bezomnianą tunikę, można wystylizować dodatkami tak, żeby była imprezowa, sylwestrowa czy karnawałowa. Także nadal słuchajcie, to jest ta sama tunika. Wystarczą Wam tak, makijaż, czerwony paznokcie. Ja sobie wpiłam taki e, kwiat z hajem, e, włosy. I do tego mam pasek e, z mango, z kamieniami. Oh. Tak on wygląda. Srebrny. Fajnie podkreśla talię. Odkryte ramie. Bardzo sexy. Nadal mam różowe rajstopy i zupełnie klasyczne e, czarne szpilki, też chyba ze Stradivariusa. Ja Wiadomo, że w takich szpilkach od razu nam lepiej wyglądają. Ja przynajmniej lepiej o wiele się czuję na szpilkach. Kocham ten pasek, słuchajcie, on potrafi każdy strój zrobić. Um, Wyjściowym, dlatego e, namawiam Was do poszukiwania takich rzeczy. Naprawdę, wtedy można w dwie sekundy e, zrobić sobie e, strój wyjściowy, nawet ze zwykłej tuniki. Także e, mam nadzieję, że Wam się podobało. E, dla mnie to była świetna zabawa e, szukać takich stylizacji, przerabiać jeden ciuch na pięć sposobów. Zresztą w normalnym życiu często to robię i często noszę różne rzeczy w różny sposób, tak? Mam nadzieję, że Wam się podobało. Super propozycja, żeby zrobić taki filmik i czekam na więcej Waszych pomysłów, bo macie fajne pomysły na filmiki. Także mam nadzieję, że Wam się podobało i pozdrawiam Was serdecznie, cześć.